Hejka, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i tak pewnie jesteście na mnie źli i w ogóle. No ale chciałam was, chciałabym was bardzo przeprosić za moją dość długą nieobecność, gdzie jest moja postać. Ej, i w zamian za to... Nie, no nie, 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 nie. No już się naprawiło. I chciałabym was bardzo jeszcze raz przeprosić za to, że po prostu przez tak długi czas mnie nie było. No ale po prostu miałam problemy z internetem i nie miałam czasu, bo to, no to szkoła i w ogóle. Ale teraz mam czas i mogę coś tam dla was nagrać. Bla, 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 bla. I teraz właśnie w, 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 za to, że mnie tak długo nie było, macie w prezencie niemieckie M S P. Głupio trochę, ale no, jakoś damy radę, nie? Z tym wszystkim tutaj. Boziu, jakie lagi. Dobra, ja do was wrócę, jak już trochę się ogarnę. Dobra, już część zadań wykonałam i teraz wchodzimy do czatu, jeszcze kilka zadań sobie wykonamy. Jezu, jak sobie pomyślę, że zaproszą mnie do, znajomych, do znajomych Niemcy. I co do tego jeszcze będą mi Niemcy? Niemcowie? Niemcy? Yy, to ja po prostu, no nie wiem, nine, Boże, nie, Jezu. Ale to są zarąbiste, jaka to jest fajna animka. Napiszę I'm from Poland. I'm from Poland. Taki, Jezus Maria, ale Boże, to jest dla mnie takie dziwne. Co? Jem the stand for me or whatever. Oni też używają... A, okej. Jezus Maria, Boże. Hejka wam. Ludziska, ludziska. Hejka wam, ludziska. Tak pomyślą, co ona pieprzy. <laughs> Nie. Oni chyba się mnie boją. No to do mnie jakieś zaklęcie chce rzucać. Nie, ja, ja na to się nie zgadzam. Po prostu powiem G D B E. Czekajcie. Selfie. I wychodzimy. O, ja miałam...
Boże. Ja tak nie chcę tutaj za dużo z-, znajomych zapraszać, ani w ogóle to, to masakra. Boże, Jezu. Dla mnie niemieckie M S P to jest, to jest zupełnie takie in-, inna przestrzeń, bo to wiadomo. Aha, dobra, ja to znaczy tak, dobra. Dobrze, spokojnie. Dobrze jest. Dobra, i to było na wszy-, na tyle z tych zadań, bo mi się nie chce już tego wykonywać. No, ale ogólnie wam powiem, że niemieckie M S P ma też troszkę lepsze animki z tego, co widziałam. I też coś mają... Co jest? Kuźde. Jezus Maria. No, że mają niektórzy tu lepsze animki i z tego, co widziałam, to mają też fajniejsze... Zobaczymy, co z sklepu, co oni tu mają. Bo i tak sobie musimy coś kupić. Shopping. Ale szczerze na początku tych zadań tak zapomniałam, co miałam klikać, ale dobrze, że to się tak na przykład coś podświetla, że wiesz, co masz robić, nie? Bo tak to, to ja, ja tak dokładnie nie pamiętam, jak to wszystko było. Z tego, co widzę, to mamy na razie te same rzeczy, chociaż tego chyba z polskiego M S P nie kojarzę. Zaraz sobie przejdę do polskiego M S P, zobaczymy. Sobie... Sa, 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 sa. Bo z te, te, tego czegoś z, z polskiego M S P nie kojarzę, ja często chodzę do skle-, za, na zakupy, w sensie tutaj. <laughs> W realu też. No. I, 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 i. Ale mnie usta bolą. Tak mi popękały. Ale nie, jest. Także spokojnie. Okej, dobra. Jakoś z tego, co widzę, to właśnie nie ma jakichś nowości. Innych takich, ale fajno, ja to bierę. Ja to na, po-, na polskim też sobie kupię, bo to jest fajne. Tu nie zauważyłam. Nawet ten kolor jest do tego ładny, ale wolę chyba szary. O, taki ładny, jo. To zajebiście to wygląda. Do tego taka czapka. No, włosy bym musiała ładniejsze mieć. Nie, dobra, ej, z czapki. Ej, czyli to zostanie mi czterysta pięćdziesiąt. Dobra, to jeszcze może jakieś spodnie może sobie weźmiemy. Ale fajno. Szkoda, że dla V I P-ów. Ja miałam V I P-a, ale na tydzień, ale tego najlepszego. Szczerze wam powiem, że to mi wystarczyło, chociaż czasami też, wie-, wiecie, tak korci, żeby coś wziąć. Sero to, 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 to.
No dobra, jak ja już się ubiorę, to do was przyjdę. No, już trochę sobie tutaj ogarnęłam. Jeszcze tylko na włoski trzeba pozbierać. Szczerze, tak zrecenzuję teraz y, niemieckie M S P. Jest tu fajnie, bo w sumie nie ma różnic, ale też z tego co widziałam na czatach i w ogóle, bo jeszcze sobie trochę po czatach połaziłam i mają tak dziwne animki niektórzy, bo niektórzy mają, mogą mieć właśnie, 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 właśnie unikatowe animki, ale szczerze się zdziwiłam, bo co właśnie to ja tego nie rozumiem. Ta osoba mi przysłała mi to chyba pięćdziesiąty raz i to jest właśnie dziwne, ale szczerze ogólnie niemieckie M S P to w sumie to jest to samo co polskie, wam powiem, bo szczerze to nic się nie różni, tylko właśnie te języki i tylko jest jedna rzecz, którą dojrzałam. Tu jest takie, taki coś i to jest jakby chyba regulamin jakiś, czy co to jest, nie wiem, jakiś do konkursów, nie wiem, coś, coś to jest. Ja później to ogarnę i może zrobię też z tego odcinek. A tu tego nie ma i też to zauważyłam właśnie. Z tego co widziałam, to praktycznie ogólnie, tak jak mówiłam, nic się nie zmieniło, jest praktycznie to samo. Zobaczę tylko na pokoje, bo może w pokojach się coś zmieniło, akurat nie byłam. Ale raczej wątpię. No, jest tak samo, tak jak yy, yy, po prostu Daria's Room. Pomimo, że ja się nazywam Daria tutaj, ale jest Darias i tak chyba nie powinno być, ale może to jest po prostu tak w nie, nie wiem, w niemieckim języku po prostu tak się dodaje te esy, nie? Yy, ale ogólnie recenzować tego już więcej chyba nie będę, bo no nie ma co recenzować. Powiem wam, że fajnie, bo różnicy nie ma za dużej, a no świetna zabawa, jak piszesz po polsku, a wszyscy tylko takie o, ty z Polski jesteś? You from Poland? Po angielsku mi piszą, <laughs> żeby jakoś się ze mną dogadać. No i szczerze wam powiem, że no fajnie, fajnie, fajnie. Kolejny odcinek postaram się niedługo wrzucić, może jeszcze nawet też dzisiaj, ale nie wiem. To by było na, tego, na tyle z tego odcinka. Cześć!